No witam, tu chciałem Wam zaprezentować alternatywę dla Webasto. 0,7 ropy na godzinę maksymalnie zżera. Gaźnik, prosta konstrukcja. Cichutko jest przede wszystkim. A tam komora spalania. O. Ciężko ująć przez tak mały otwór. O. No, ale działa na zasadzie zagazowania. Piękna sprawa. DDR-owski, stary piecyk. Regulacja od 1 do 6. Zbiornik. Proste jak konstrukcja cepa. Pływak w gaźniku. Nie ma nic, co by mogło się zepsuć.